Cześć, tu Noski Noski. Dzisiaj mamy dla Was wakacyjną lekturę. Mamy kilka nowości z dwóch sióstr. Znikające zwierzęta, taka wyszukiwanka bardzo malarska, śliczna, o zagrożonych gatunkach zwierząt. Można je wyszukiwać, a na końcu można się o nich trochę dowiedzieć. Puk, puk, kto tam? Nowość, długo wyczekiwana, książka rozkładanka. Książka, którą się rozkłada w poszukiwaniu małego misia. Mała dziewczynka wraca do domu. Okazuje się, że jej misiu gdzieś zaginął. Szukając od drzwi do drzwi, wspina się coraz wyżej w swoim budynku, odwiedzając różne osoby. O, i schodzi w dół po schodach, patrzcie. Wow! I po rozłożeniu wygląda to mniej więcej tak. Ekstra.
Mam, dasz mi to?
Są karty do zabawy, dwustronne, nowe. Ciao, ahoj, hello, dzięki którym można poznać mieszkańców całego świata i powiedzieć im cześć. I takie nowe karty pod tytułem Tajemnicze miasto, z których można zbudować takie pełne jakichś dziwnych zakamarków miasteczko. Bardzo otwarta forma, dużo kreatywnych rzeczy na tym można wykrzesać. I takie bardziej edukacyjne tematy. To bardzo proste abecadło ze zwierzętami i korek już z całymi wyrazami podzielonymi na sylaby. I można z tych kart układać korek taki drogowy. Też wakacyjny temat, niektórzy pewnie niestety się z tym zetknęli.
Ja ci je zerwałem stamtąd, żeby ją sobie kochała.
Edziu, a już nie zrywaj tam kwiatków, bo one sobie tam rosną. Dla trochę starszych odbiorców literatury, tak gdzieś od 7 lat, są zeszyty z zadaniami. W morze to jest nowość, wcześniej było w góry. Super rzecz, dużo tutaj się dzieje, dużo wiedzy takiej cennej o żeglarstwie. Można przyjąć i przy okazji się pobawić, coś pouzupełniać i się nauczyć, a temat jest taki bardzo wakacyjny. Śpij, króliczku. Cenny materiał do usypiania. Trzeba królika położyć spać, wszystko mu tu przygotować, posmyrać go, przykryć, otulić, wyłączyć światło. I śpi dobrze, króliczku. Czytające dzieci wyrosną na myślących dorosłych. I dla najstarszych czytelników od 13 lat w górę, myślę, że też się w te wakacje skuszę. Pasztety do boju. Historia o trzech dziewczynach, które w facebookowym konkursie zostają wybrane pasztetami największymi ze szkoły. I na początku siedzą i płaczą, ale potem postanawiają coś z tym zrobić. Ruszają na rowerach do Paryża na podróż pełną przygód. Też taki wakacyjny temat, bardzo mobilizujący. Myślę, że 13+ to może też być 33+. Nasza ulubiona wytwórnia i temat podróżniczy, Miś Muki w podróży dookoła świata. Strony są śliskie i w zestawie są naklejki wielokrotnego użytku, które można przemieszczać po książce, jakieś przygody z nimi mieć. Naklejki wyglądają tak. No i ilustracja, wiadomo, to jest Mark Butawę? Butawą? Marc Boutavant. <laughs> Miś Muki, pewnie dużo osób go zna. Jest o nim bajka, taka telewizyjna, super postać, właściwie taka gwiazda ilustracji francuskiej. Nasza ulubiona książka Ezio. Taki trochę klimat jak z Kubusia Puchatka. Ilustrator ten sam, nie będę tego powtarzać, ten od Misia Mukiego. Wyrób pomponów, oto czego mi w życiu trzeba. <laughs> No i moja ulubiona postać to jest Puchacz Jerzy, który lubi się przebierać za inne zwierzęta i naprawdę jest w tym dobry. Jako przykład ilustrowany pokażę wam go tutaj w stroju mewy, to on. Przed, po. No i super turbo hicior, książki z ruchomymi ilustracjami. Przy pomocy takiej folii paskowanej można wprawiać ilustracje w ruch. Taki tłum się rusza pod wieżą Eifflą. Albo tutaj jadą samochody Pompidou. Od 2 lat jest ta książeczka, także i maluch może się tym pobawić i tak naprawdę nawet dorośli nie obrażają się, kiedy dostają to w prezencie. Jest Nowy Jork, jest Paryż. To jest hicior, kategoria usypianie, wieczorne wyciszanie. Wszyscy ziewają. Wiadomo, że ziewanie jest zaraźliwe, więc tutaj razem z bohaterami książki można sobie ziewać. No i pod koniec już generalnie robi się sennie. Lotte Piratka z wydawnictwa Polarny Lis. Przygodowa i egzotyczna opowieść o dziewczynce, która mieszka w dżungli razem ze swoim przyjacielem Tukanem. Pod wieloma kątami można tą opowieść czytać, ale na pewno trzeba się zachwycić tymi ilustracjami, bo to jest coś naprawdę niezwykłego i wspaniałego. Bardzo się jaram. Edeka, jaka jest twoja ulubiona książka?
To była bitwa na kluski.
A bo współpracujesz trochę ze mną. Powiedz mi, jaka jest twoja ulubiona książeczka?
To była mama bitwa na kluski.
Życie jest za krótkie, żeby czytać nudne książki. Polecamy nasze lektury.